Witajcie, nazywam się Julita Tradnerska-Elpiszbishi, jestem psychologiem i psychoterapeutką. Zajmuję się również poradnictwem dietetycznym. W tym odcinku mojego psychologicznego podcastu opowiem o tym, skąd się biorą w naszym życiu rozczarowania i jaka jest ich najgłębsza przyczyna. Powiem też o tym, jak tych rozczarowań uniknąć, czyli co możesz zrobić, żeby w Twoim życiu było ich mniej. Jeśli ten temat wydaje Ci się interesujący, serdecznie zapraszam do słuchania i pozostania ze mną do końca odcinka. Mam nadzieję, że nie będziecie rozczarowani. Zacznijmy, jak to się często u mnie zdarza, od pytania. Czy zdarza się Wam czasem, że gdzieś się wybierzecie, na przykład na jakiś wyjazd, na który bardzo długo czekaliście, spotkacie się z kimś, czy też sprawicie sobie jakąś długo wyczekiwaną inną przyjemność i okazuje się, że wcale nie było tak fajnie, jak się spodziewaliście, albo nie uzyskaliście tyle, ile się spodziewaliście. W takich momentach myślimy sobie często, no miało być przecież tak fajnie, tak na to czekałam, cały rok czekałam na ten urlop, a tu żadnej rewelacji. I wtedy właśnie czujemy się rozczarowani. A te nasze wszystkie rozczarowania są tak naprawdę z jednego powodu, z powodu naszych oczekiwań. Bo zobaczcie, najczęściej jak coś planujemy, jakąś fajną aktywność w naszym życiu lub nawet to, że komuś w czymś pomożemy, czy jak planujemy jakiś wyjazd, to zaczynamy planować i zakładać, że będzie tak, a nie inaczej. Tak jakbyśmy dokładnie znali przyszłość i oczekiwali, że będzie tak, jak to sobie wymyśliliśmy. Na przykład, gdy komuś pomagamy, często oczekujemy, czasem nawet nie do końca świadomie, że ta osoba będzie wdzięczna i że też nam kiedyś pomoże. A potem jesteśmy rozczarowani, gdy okazuje się, że osoba ta nie tylko nie powiedziała dziękuję, ale odmówiła nam pomocy, gdy ją o nią poprosiliśmy. Gdy z kolei planujemy jakąś aktywność czy jakiś wyjazd, też mamy co do tego bardzo konkretne oczekiwania. Słuchajcie, część moich pacjentów ma zaplanowany swój urlop co do dnia i godziny. Niektórzy nawet wolą jechać gdzieś sami, bo mówią, że inni rozwalają im cały plan. Co jeszcze ciekawsze, mamy już też jakieś oczekiwania co do nastroju i zachowania innych osób, których dotyczą nasze plany. Na przykład, że wszyscy będą w szampańskim nastroju. Nasze oczekiwania dotyczą też zjawisk jeszcze mniej przewidywalnych niż czyjś nastrój, na przykład pogody. I wtedy naprawdę wystarczy, że zacznie padać deszcz i już wszystko jest do niczego. Już jestem rozczarowany, bo dzień zapowiadał się słonecznie i właśnie teraz od 10 do 12 miałem w planach spacer po starówce, a potem picie kawy w kawiarnianym ogródku. A tu cały plan upadł, a tak na to czekałem.
Tak naprawdę, gdybyś nie miał tak sztywnego planu i konkretnych oczekiwań od prawie każdej minuty, to skoro się rozpadało, równie dobrze mógłbyś teraz czytać książkę i też się tym cieszyć, bo to przecież też miła forma wypoczynku i relaksu. Dlatego właśnie wiele osób doświadcza wielu rozczarowań podczas wyjazdów, urlopów czy innych aktywności, bo mają bardzo misternie utkany plan, co, jak i kiedy się to odbędzie. Dzisiaj przed południem będę zwiedzać właśnie to muzeum, a po południu pójdę na spacer brzegiem rzeki. A to muzeum okazuje się zamknięte i zamiast pomyśleć sobie, dobra, no trudno, to teraz może pójdę na spacer, to my wściekamy się. Jak to zamknięte? Kurczę, dlaczego nie było nic o tym w internecie? Jaki jestem głupi, no, mogłem zadzwonić i się dowiedzieć, czy otwarte, a tak bez sensu. Jechałem pół godziny, żeby się dowiedzieć, że muzeum zamknięte i że ze zwiedzania nici. Wiecie co? I obok może być nawet drugie otwarte muzeum i może być niedaleko jakiś bardzo ładny park. Ale nasza uwaga jest tak skupiona na tym, że nasze oczekiwania zostały właśnie zawiedzione. Jesteśmy tak zezłoszczeni, że cały plan się teraz posypał, że po prostu nie dostrzegamy innych opcji. Tylko dlatego, że mieliśmy bardzo konkretne oczekiwania dotyczące tej właśnie chwili i bardzo sprecyzowany plan co i kiedy. Nasze oczekiwania dotyczą często, tak jak już wcześniej wspominałam, także nastroju osób, które nam towarzyszą. Oczekujemy, że nasz towarzysz <clears throat> czy towarzyszka będą zawsze w dobrym nastroju, no bo to też gwarancja miło spędzonego czasu. A tu no niestety, podczas wspólnej wycieczki obtarł ją but albo boli ją od rana głowa. I znowu jesteśmy rozczarowani. Psujesz mi całą wycieczkę, czasami sobie tak myślimy. No i bywa też, że te myśli wypowiadamy na głos. Wiecie, rzeczywiście może tak być, że ta osoba, która nam towarzyszy, akurat nie najlepiej się dzisiaj czuje, albo po prostu nie zachwyca się tak czymś, co nas zachwyca. I to jest w porządku. Ale problem tkwi w tym, że prawdopodobnie już wcześniej założyłeś, że jej się to spodoba albo że będziecie się świetnie bawić. A ponieważ tak nie jest, albo przynajmniej nie jest tak przez dłuższy czas, albo przez cały czas, to czujesz się rozczarowany. Nie tak to sobie wyobrażałeś. Tak więc zobaczcie, nasze oczekiwania są przyczyną naszych rozczarowań, bo rzeczywistość właśnie sprytnie rozminęła się z naszymi wyobrażeniami. Co w takim razie zrobić, żeby tych rozczarowań uniknąć, albo żeby przynajmniej było ich znacznie mniej?
Najważniejsze jest to, żeby nie zakładać, że będzie idealnie, bo prawdopodobnie nie będzie idealnie przez cały czas. Albo ktoś nie będzie ciągle w świetnym nastroju, albo spotkanie z dawno niewidzianym znajomym nie będzie rewelacyjne, tylko po prostu miłe, albo nawet lekko nudnawe, bo dawno się nie widzieliście i po prostu brakowało wspólnych tematów. Jedzenie może nie być tak smaczne, jak sobie wyobrażaliśmy, albo pogoda może nie dopisać. Kochani, nie chodzi oczywiście o to, żeby zawsze nastawiać się na najgorsze, absolutnie nie. Chodzi o to, żeby nie zakładać, że będzie idealnie, bo jak pewnie każdy z Was wie, życie ma swoje lepsze i gorsze momenty i najczęściej tak właśnie będzie podczas spotkania, wyjazdu. Będą lepsze i gorsze momenty, dlatego liczy się całość. Czy bilans jest raczej pozytywny czy negatywny? Jeśli po spotkaniu z kimś, po pobycie w jakimś miejscu czujesz się dobrze, masz poczucie, że coś zyskałeś, to świetnie. To jesteś na plusie i naprawdę nie warto rozważać każdego szczegółu, że czasem padał deszcz i że w jakiejś restauracji jedzenie nie było smaczne. Tak więc warto patrzeć na wszystko całościowo, a nie szczegółowo. Kolejna ważna rzecz to elastyczny plan. Na pewno warto zrobić sobie jakiś plan, gdzie się spotkamy, gdzie pójdziemy, jak dzisiaj spędzę wolny czas, ale niech to będzie plan elastyczny, zakładający właśnie to, że nie wszystko możemy przewidzieć. Nie możemy do końca przewidzieć pogody, nie możemy do końca przewidzieć, jak się będziemy czuli i jak się będzie czuła osoba, z którą będziemy. Tak więc ważne, żeby plan był elastyczny i żeby za bardzo się do niego nie przywiązywać. Dzięki temu będziemy mieć plan, który zawsze będzie można zmienić w zależności od okoliczności. Jeśli zaplanowałeś plażowanie, ale pada deszcz, to nie będzie to dla ciebie tak wielkim problemem, jeśli twój plan będzie elastyczny i nie będziesz się do niego mocno przywiązywał. Nie mogłeś tego do końca przewidzieć, więc jeśli plażowanie nie jest teraz możliwe, to przecież jest wiele innych rzeczy, które można zrobić, gdy pada deszcz. Jeśli planowałeś pójść dzisiaj z kimś na spacer, ale no niestety, ta osoba nie czuje się dziś najlepiej i po prostu nie ma na spacer ochoty. Nie szkodzi. Jeśli nie przywiążesz się zbyt mocno do myśli, że koniecznie musicie iść razem, możesz pójść też sam, a razem pójdziecie kiedy indziej. Samotny spacer też ma przecież swoją wartość. Dlatego nie przywiązujmy się zbyt mocno do naszych planów i nie zakładajmy idealnej wersji zdarzeń, a dzięki temu unikniemy rozczarowań. W dodatku zawsze warto zaplanować mniej niż więcej. Dzięki temu unikniesz poczucia, że nie udało ci się zrealizować planu. I tu znowu wracamy do tego, że nie wszystko możemy przewidzieć. Na przykład nie zawsze przewidzimy, że gdzieś może być długa kolejka albo że będziemy stać w korku.
Jeśli damy sobie na realizację naszego planu więcej czasu, więcej przestrzeni, to nie będzie to w nas powodować tyle napięcia i stresu. A jeśli zostanie Ci trochę czasu, no to zawsze można spontanicznie jeszcze coś zrobić. Podsumowując to, co tutaj powiedziałam, aby uniknąć rozczarowań, aby życie mniej Cię rozczarowywało, skorzystaj z pomocy tego wielkiego daru, jakim jest akceptacja. W tym przypadku akceptacja tego, że nie wszystko możesz przewidzieć, że nie na wszystko masz wpływ i że życie nie jest idealne. Po prostu nie oczekuj, że będzie idealnie i nie przywiązuj się zbytnio do swoich planów. Miej do nich elastyczne podejście, a dzięki temu rozwiniesz w sobie wspaniałą cechę, jaką jest spontaniczność. I jeszcze na koniec powiem, jak może wyglądać taki elastyczny plan. Na przykład, jak będzie jutro ładnie, to pójdę na spacer. Jakbyś chciała czy chciał pójść ze mną, to będzie mi bardzo miło, jeśli nie, to pójdę sama. Jeśli jeszcze będę mieć siłę po pracy, to pójdę na zakupy. Słuchaj, co ty na to, żebyśmy najpierw zwiedzili to muzeum, a jak zgłodniejemy, to pójdziemy coś zjeść. Zobaczcie, tu nie ma żadnej spiny, prawda? Żadnych oczekiwań i założeń. Jak będzie tak, to dobrze, jeśli nie, to zrobię inaczej. Ponieważ nie przywiązuję się do moich planów, nie doznam też wielkiego rozczarowania, jeśli coś się nagle zmieni. A pewnie zgodzicie się ze mną, że to, co dzieje się niespodziewanie, często najbardziej się wspomina i najdłużej się pamięta. Tak jak ja najbardziej wspominam z własnego ślubu to, że zapomnieliśmy obrączek i ceremonia musiała być wstrzymana, żeby ktoś mógł po nie po prostu pojechać. Na szczęście nie było daleko, ale takiej wersji zdarzeń nigdy bym nie przewidziała. Kochani, bardzo Was zachęcam do bardziej elastycznego podejścia w codziennym życiu, tak samo w planowaniu czasu wolnego czy urlopu. Mam nadzieję, że dzięki bardziej elastycznemu podejściu, bez przywiązywania się do swoich oczekiwań, będziecie doznawać dużo mniej rozczarowań. Na dzisiaj to tyle. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, polubcie go, zostawcie komentarz lub udostępnijcie innym osobom. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, a jesteście ciekawi kolejnych odcinków, serdecznie zapraszam i zachęcam do subskrypcji. Gorąco Was pozdrawiam i mam nadzieję, że słyszymy się wkrótce.